Niech Pan obdarzy was pokojem. Czwartek, 18 sierpnia, 20 tygodnia okresu zwykłego. Bóg poprzez Ezechiela mówi: chcę uświęcić wielkie imię moje. I od razu możemy usłyszeć tutaj echa późniejszej modlitwy pańskiej, modlitwy Ojcze Nasz, kiedy mówimy: święć się imię Twoje. Że Bóg zaprasza nas do tego, a my tak się modlimy, żeby Boże imię było święte, żeby Boże imię było uwielbione. Ale co kiedy tak się nie dzieje? To Bóg dzisiaj mówi, to ja zadbam o siebie. Chcę uświęcić wielkie imię moje, które zbezczeszczone jest pośród ludów, zbezczeszczone przez was pośród nich. I poznają ludy, że ja jestem Pan. Pan Bóg mówi, ja się potrafię o siebie zatroszczyć. Ja potrafię zadbać o to, żeby ta moja wielkość się pokazywała. Nie dlatego, że chcę pokazać swoją wspaniałość, tylko wie, że ten blask jest potrzebny światu, żeby wiedzieli, że jest Bóg, że jest Pan życia i śmierci, żeby wiedzieli i znali właściwy kierunek. Święć się imię Twoje, niech to imię będzie uświęcone, żeby świat poznał jedynego prawdziwego Boga, który jest miłością. I potem ta wspaniała obietnica. Ma to imię Boże się uświęcić, a potem Bóg mówi: ja sprawię, że wy się staniecie czystymi, ja was oczyszczę od wszelkiej zmazy, wszelkich bożków. Właśnie to, co my nie jesteśmy w stanie zrobić, ani nie jesteśmy w stanie uświęcić imienia Bożego, ale też nie jesteśmy w stanie uświęcić swojego, uświęcić samych siebie. I Bóg mówi, to ja to zrobię. Oczyszczę was i będziecie czyści. Więcej, mówi dzisiaj, dam wam serce nowe i ducha nowego tchnę do waszego wnętrza. Zabiorę wam serce kamienne, a dam wam serce z ciała. Przepiękna jest ta obietnica zawarta w księdze proroka Ezechiela. Może dziś zostać dzisiaj w naszym sercu, tam gdzie czasami już tracimy tą nadzieję, mówimy, ja już się nie zmienię, ja już nie daję rady, ja już spowiadam się co tydzień, co dwa, przychodzę z tymi samymi grzechami, wydaje mi się, że to moje serce jest takie twarde, trochę jak śpiewamy w tej pieśni, a nasze serca zimne jak lód. Ale dzisiaj Bóg daje tą obietnicę, to ja zabiorę to serce kamienne, to serce lodowe, a dam to serce z ciała. To ja cię dzisiaj oczyszczę. Przyjdź do mnie, ty tylko skorzystaj z tej możliwości. To dzisiaj przyjdź taki, jaki jesteś, a ja będę działał dalej. Święć się imię Twoje. My mówmy tak, a Bóg będzie dbał również dzisiaj o nas.
Jako modlitwę psalmem otrzymujemy psalm 51, gdzie wołamy: Stwórz Boże we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. To jest to wołanie psalmisty, które dzisiaj bardzo mocno koresponduje z tym fragmentem z Ezechiela, z tą obietnicą Ezechiela. Stwórz Boże we mnie serce czyste, a Bóg mówi: i ja stworzę serce nowe, już nie kamienne, ale serce z ciała. W Ewangelii Pan Jezus kontynuuje opowieści o Królestwie Niebieskim. Wczoraj to królestwo było podobne do gospodarza, który ma winnicę i zaprasza robotników do tej pracy i nagradza ich życiem wiecznym. Dzisiaj Królestwo Niebieskie podobne jest do króla, który wyprawia ucztę. Ten obraz uczty bardzo, bardzo jest popularny w Ewangeliach, w tych opowieściach Chrystusa i oczywiście przemawia do nas. To jest ta uczta eschatologiczna, do której jesteśmy zaproszeni. Ale okazuje się, że nie wszyscy chcą przyjść. Nie wszyscy chcą skorzystać, ale możliwość jest. I oczywiście, kiedy czytamy tą historię jakby w tym pierwszej warstwie, to najpierw jakby pokazuje, że jest to słowo skierowane do narodu wybranego, do Izraelitów. Oni są tymi, którzy nie chcą przyjść na tą ucztę. Wymawiają się, bo oczywiście zawsze każdy ma jakąś wymówkę. Tu trochę też siebie możemy odnaleźć, że często mamy też wymówki względem pójścia na Eucharystię, czy jakiejś modlitwy, czy pogłębionego życia duchowego. Zawsze znajdziemy coś, co przeszkadza. Ale zobaczmy, że Bóg się nie zniechęca i mówi, ale uczta jest gotowa. Więc zapraszam innych, zapraszam dalej, no bo to wszystko jest gotowe, ta moja hojność się tutaj rozlewa. I ta druga część przypowieści mówi o tych, którzy przychodzą na tą ucztę z tych wszystkich opłotków. Każdego jednego Bóg zaprasza. I potem następuje coś, co może nas zdziwić. No to skoro wszyscy przyszli również z tych opłotków, z tych różnych rozstajów, no to nie każdy wydaje się, że będzie gotowy i będzie miał strój weselny. O co w tym wszystkim chodzi? Dlaczego Bóg zaprosił, a potem przychodzi, patrzy, widzi człowieka nieubranego w strój weselny, no i ma pretensje, mówi: przyjacielu, jak tu wszedłeś, nie mając stroju weselnego? I na końcu każe związać mu ręce, nogi i wyrzucić go na zewnątrz w ciemności, gdzie będzie płacz i zgrzytanie zębów. No, trudna wydaje się ta przypowieść. Ale popatrzmy na to, że tak naprawdę ona jest dosyć prosta. Jesteśmy zaproszeni do Kościoła wszyscy, nie tylko naród wybrany. Każdy jeden, i to jest święty Paweł, apostoł narodów, który idzie do wszystkich, wszystkich zaprasza. Każdy może się ochrzcić, każdy może przyjąć chrzest. Ale kiedy już jesteśmy ochrzczeni, kiedy już jesteśmy na tej uczcie, kiedy jesteśmy w Królestwie Niebieskim, to już jest zupełnie inny moment niż przyjścia z opłotków, tam gdzie faktycznie możemy być niegotowi.
Czym jest ten strój weselny? Święty Paweł, czy to w liście do Rzymian, czy do Galatów powie, przyobleczcie się w Chrystusa. To jest ta szata godowa. Staję się jak Chrystus. Jeśli już jestem zaproszony, jeśli jestem tutaj i korzystam z tej uczty, z uczty eucharystycznej, przyjmuję ciało i krew Chrystusa, przemieniam się w Chrystusa, więc wydaję uczynki też te Chrystusowe. Jestem chrześcijaninem. I brak tej szaty, znaczy brak tych uczynków, nie żyję tak. No przyszedłem, jestem, korzystam, ale wcale nie mam tego stroju weselnego. Nie jestem przyobleczony w Chrystusa. Mówiąc za Ezechielem dzisiaj z pierwszego czytania, byśmy powiedzieli, nie mam tego nowego serca, ale mam wszystkie możliwości. Jestem na uczcie, jestem w tym królestwie, nie korzystam. Dlatego to zdziwienie, dlaczego ten człowiek nie ma stroju weselnego i później wyrzucenie go, bo przyszedł tutaj, nic nie zrozumiał, w ogóle nie skorzystał. Dzisiaj to jest to słowo dla nas. Każdy zaproszony, każdy może przyjść, każdy może skorzystać, ale żebyśmy tych Bożych darów, które nam obiecuje, a potem daje, nie zmarnowali. Pan z wami, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.